Inside Out, czy jak to w polskim tłumaczeniu W głowie się nie mieści, to animacja Disneya z 2015 roku. Kiedy tylko przyszło mi wraz z jeszcze wtedy dziewczyną, a teraz żoną obejrzeć tą całkiem zgrabnie przedstawioną historię tego, jak można zobrazować emocje w dorastającym organizmie, już wtedy rozmawialiśmy, że to mogłaby być całkiem fajna gra komputerowa w takim świecie. Nie wiedząc jeszcze, że taki kawałek kodu już powstał. Mijały lata, przez które trafiła nas niemała fascynacja serią Disney Infinity. Tam też odkryliśmy, że ktoś wpadł na ten sam pomysł co my przed laty. Cześć, ja jestem gramodrana, a oto nietypowa recenzja kampanii Inside Out z pakietu Disney Infinity 3.0 ogrywanej przy okazji wersji Gold. Zanim jednak zaczniemy rozmowę na temat samej kampanii, to warto krótko rozwiać wątpliwości, czym tak naprawdę Disney Infinity jest. To pokrótce swoisty, idealny sposób na to, jak sprzedawać fizyczne przedmioty, będące jednocześnie DLC w samej grze. Kupując figurkę, otrzymujesz jej cyfrową wersję w formie postaci lub kampanii. Mało tego, co ciekawe, informacje o rozwoju postaci zapisywały się na samej figurce i przez lata powstały trzy wersje samego Infinity. Każda z nich miała swoje wspólne kampanie na licencji Disneya od Piratów z Karaibów po Gwiezdne Wojny czy postacie Marvela. Wszystkie figurki były kompatybilne z nowymi wersjami. Same w sobie to świetny przedmiot kolekcjonerski dla fanów takiej rozgrywki. Świetny, choć kosztowny. Figurki potrafiły zwykle kosztować od 50 do 60 zł, a pakiety wraz ze światem to koszt nawet 150 zł. Sprawie nie pomagał fakt, że konkurencyjny Skylanders, mimo jedynej licencji Spyro, a później jeszcze Crasha, u schyłku popularności, sam w sobie był tańszy, choć figurki nie były już tak urodziwe. Sprzedaż wystarczyła na wieloletni płacz rodziców i strach o ich portfele, a ku ich uciesze zaprzestano wsparcia i tworzenia Disney Infinity 4.0, mimo bardzo zaawansowanych prac. Nikt jednak nie jest na tyle głupi, by porzucić tak dobry kawałek kodu i markę tworzoną przez lata. Na platformie Steam pojawiły się wersje Gold wszystkich trzech części. Niestety tutaj plastikowych herosów możemy sobie darować, gdyż w każdej z części mamy cały setup wszystkich figurek dostępnych w grze, a także podstawowe kampanie. Jest to więc granie na spore godziny i z grafiką cieszącą oko. Keyshopy są pełne wszystkich wersji w cenach do 10 zł. Nie pozostało mi nic innego niż sprawdzić wraz z żoną tę kampanię Inside Out, która przez tyle lat była pomijana. Wersja Gold w wersji 3.0 posiada polski dubbing wraz z oryginalnymi aktorami, którzy podkładali głos w animacji. Już na pierwszy rzut oka widać, że będziemy mieli do czynienia z całkiem sprytnie rozegraną fabułą. Otóż piątka uczuć, bo tym są nasi bohaterowie, radość, strach, gniew, odraza i smutek, będą musieli rozprawić się z koszmarem sennym właścicielki głowy, w której siedzą. To od nas zależy, jaką postać zwerbujemy do samej zabawy w trakcie przechodzenia poziomów. Jednak wielokrotnie przyjdzie nam je zmieniać na bieżąco podczas rozgrywki. O ile przekładanie figurek w trakcie gry w ich fizycznej postaci to całkiem fajna interakcja z najmłodszymi, tak tu jest to trochę rozwiązane na chłopski rozum. Wciskamy start, Wchodzimy w naszą kolekcję i zmieniamy postać. Czasami gra sugeruje, kiedy warto zmienić bohatera. Dlaczego jednak ta żonglerka ma sens? Każde z uczuć ma swoje własne umiejętności. Radość skacze wyżej niż inni, strach szybko biega, na gniew przeszkody z lawy nie robią wrażenia, smutek unosi się na chmurach, nie niszcząc ich, a odraza to chyba najbardziej bezsensowna postać. Niby jest, ale jej wybór podczas wspólnej rozgrywki to raczej rzadkość. Okej, czym jednak cała gra jest i jaki jest jej cel? Głównym zadaniem jest oczywiście pokonywanie poziomów i uwaga, zbieranie balonów, których na całej planszy jest setki. To właśnie te balony powodują w umyśle naszej pacjentki koszmary, gdy ich się pozbędziemy, pozbędziemy się również koszmarów. Jako że to trzon rozgrywki, to warto ich nie pomijać i postawić przed sobą wyzwanie zbierania wszystkich. Utrudnieniem będą dla nas zagadki logiczne i przeciwnicy, od nakręcających byków po wściekłe brokuły. Cała gra jest bardzo ładna, a lokacje przywołują na myśl trójwymiarowe odsłony Mario. 25 poziomów w grze dzieli się głównie na platformowe etapy z oddalonym widokiem zza pleców, a także levele 2,5D, które w końcowych momentach przyprawiają o ból głowy. Głównie za sprawą poważnego zamieszania. Wyobraźcie sobie, że ktoś wpadł na pomysł zabawy z grawitacją. Jakby ktoś obrócił nam poziomy do góry nogami i potem to powtórzył. Ciężko powiedzieć, czy 7-8-latek byłby w stanie sobie z tym poradzić, a może to zwyczajnie nasz skill nie pozwolił na skończenie tych etapów bez wielu prób. Udźwiękowienie stoi na najwyższym poziomie, nie można się do czegokolwiek przyczepić. Być może ilość mówienia postaci pod nosem w trakcie rozgrywki może nieco irytować. Tak całość wraz ze skocznymi melodiami zachęca do eksploracji. Długość gry to również spore zaskoczenie i o ile jesteś w stanie chcieć zdobywać wszystkie balony na planszach, to 3 wieczory możesz spokojnie sobie zarezerwować. Jasne, jest to gra dla dzieci, ale zwyczajnie nie potrzebujemy czasami doświadczeń trudnych i wymagających. I w momencie, gdy jakaś para zasiada do Netflixowych dorosłych filmów czy seriali, my odpalamy gierki Disneya i aż dziw bierze, że wiele z tych produkcji to świetne pożeracze czasu. Zwłaszcza wspomniane kampanie w Infinity. Nie ma się co dziwić, całość ma zachęcać do zakupu kolejnych światów i figurek. I to zdecydowanie się udaje. Co prawda port na Steama to kastrat organoleptyczny, bo tam figurek nie zastosujecie, ale jeśli nie zależy Ci na plastikowych zbieraczach kurzu i chcesz mieć dostęp do wszystkiego od razu, to warto zaopatrzyć się w tą wersję. Mówił dla Was Gramodrana, cześć!